Cześć wszystkim, to Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak to jest poprawnie. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o przysłówku well. Zastanawialiśmy się, jaka jest różnica między good i well. I powiedziałam Wam też, że mm, jeśli tworzymy przysłówki od przymiotników, to wystarczy dodać końcówkę ly, y. Tak? Czyli na przykład mamy quick, szybki i chcemy powiedzieć szybko i dodamy tylko końcówkę ly, y i wyjdzie quickly. Ale chciałam Wam dzisiaj jeszcze pokazać e, coś ciekawego związanego z tematem przysłówków e, i żebyście popatrzyli sobie na takie zdanie. Jakbyście przetłumaczyli zdanie ona ciężko pracuje? Jakbyście powiedzieli she works hard czy she works hardly? Według naszej regułki yy, chcielibyśmy powiedzieć she works hardly, ale to jest źle. Powinniśmy powiedzieć she works hard. Ok? Dlaczego? Zobaczcie, jest taka grupa przymiotników hard, fast, early, late, jeszcze też right, wrong, które jeśli mm, zamieniamy je na przysłówek, nie zmieniają swojej formy. Po prostu forma przymiotnika i forma przysłówka jest tak samo. Czyli jak chcecie powiedzieć ciężko, mówicie hard i jak mówimy przymiotnik jaki ciężki, to też powiemy hard. Jeśli, czy trudny, tak? Hard. Jak chcemy powiedzieć szybko, fast i jaki szybki, fast. Wczesny, early, wcześnie, early. I tak samo późny to będzie late i późno late. Czyli po prostu nie zmienia się w ogóle ta forma. Ale jest takie słówko jak hardly, na pewno się z nim spotkaliście, tylko ono ma troszeczkę inne znaczenie. Jeśli chcecie powiedzieć na przykład, że mm, ledwo coś robicie, to wtedy powiecie hardly. Na przykład możemy powiedzieć I'm hardly ever ill. Ja ledwo kiedy jestem chora na przykład. Albo ym, powiedzmy, że jesteśmy gdzieś w kinie i y, coś jest z dźwiękiem nie tak i chcemy powiedzieć, że ledwo coś słyszymy. I can hardly hear anything. Okay, czyli ja ledwo coś słyszę. Hardly jest też taki negatywno, negatywnym słówkiem. Na pewno słyszeliście, jak powiedziałam I can hardly hear anything. Okay? Dlatego połączyło się z any, a nie z nothing. Dobra? Dobrze, ale z dzisiejszej lekcji chciałabym, żebyście sobie zapamiętali właśnie tą grupę ym, słówek, które mają taką samą formę przymiotnika i przysłówka. Okay?
Jeszcze w następnej lekcji też troszeczkę poopowiadam o przysłówkach, bo jest to temat, w którym jest kilka ciekawostek. Więc jeśli macie ochotę usłyszeć, co powiem, zapraszam serdecznie do następnej lekcji. A z tej lekcji, jeśli chcielibyście dostać notatkę, zapraszam Was do zapisania się na mój newsletter. Tutaj w opisie pod filmem zostawię Wam linka, gdzie możecie kliknąć i zostawić mi swój adres e-mail. Ja wtedy wyślę Wam notatkę z tej lekcji i z wszystkich kolejnych, które będziecie oglądać. Dziękuję Wam już za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!